I guess, hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, czyli Edzio i to jest Ultimate Custom Night. A czemu Ultimate Custom Night? Dlatego, że założyłem się ze Speedy. Wczoraj odpaliłem sobie Ultimate Custom Night, bo stwierdziłem, a, why not? I nie wiem, rozmawiałem ze Speedy i Speedy powiedział mi, znaczy w sumie to ja mu powiedziałem, że no, kiedyś przejdę to pięćdziesiąt dwadzieścia. On powiedział, nie, nie przejdziesz. On mówię, are you sure about that? I się założyliśmy. Yy, zakład jest o to, że kto chce zrobić, znaczy jeżeli wygram ja, to muszę wymyślić mu temat na jakiś film, jaki on nagra do siedemnastego stycznia. W sensie mam, ja mam czas do siedemnastego stycznia, żeby zrobić pięćdziesiąt dwadzieścia. A jak nie, to on mi wymyśla temat na film. Nie wiem, co on wymyśli, ale nie wiem, czy jest coś, czego się obawiam, szczerze. I nie sądzę. Ale dobra. Ostatnio robiłem challenge. Jestem bardzo utalentowanym człowiekiem. Pay Attention dwa. I ktoś powie, Pay Attention dwa nie jest złe. Tak naprawdę w zasadzie nie jest w ogóle e, nie jest złe. Tylko trzeba tak właściwie patrzeć na wszystko, co się dzieje. Pierwsza A M. E, pierwsza, o której jest czterdzieści pięć czy pięćdziesiąt pięć? Pamiętam, kiedy jest pie-, fuck, nie ten guzik. Właśnie. Mute call, marionetka. Nie wiem, o której była pierwsza A M. czterdzieści pięć czy... Fuck. Fuck off, Balloon Boy. Shut up. Tak. Oh, you mother. Fuck off. Beach boy. No you... A! No klikałem! Fuck off, you. Foxy. Fun time. Trzecia A M. piętnaście po... Je, trzecia A M. piętnaście po. Muszę pamiętać, żeby włączać marionetkę, bo mi prąd żre. Nie wiem, co ile mogę. Musiałbym sobie zrobić test rana kiedyś. Fuck off. Ty też.
Consequences. Fuck off. No. Klikaj C, nie V. Fuck off. Piątka. Fuck. Fuck off. Włączę ją na dziesięć sekund teraz. A. Myślałem, że nie ma mu- nie było muzyki. Halo? Nie, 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 nie słyszałem muzyki, o, która prowadziła do mojego wpierdolu. Nie chcę być zbyt cocky, ale... O? O! O! Didi? O, to ją Didi doda... O! Miałoby sens. Ty kur... Wait. Nie, dopiero co wbiła czwarta, nie? Nie? Fuck, nie! Nie, nie, dopiero nie wybiła trzecia. Ugh. It's time for you to shut up! Really? Shut the fuck up. A, za długo. Okej. Nie miało se... O, fuck. Nie wierzę, że się tak upokarzam na odcinku. To nie jeden raz. Teraz wiem przynajmniej, o której jest piąta. Nie! O, spałeś! Dobrze. O, przyzwyczaiłem się. Za bardzo, że on zawsze wstawał. Pay attention dwa. Aha, i nie pokazało mi, kogo dodała. No nieważne. Siódma A M. Dobra, mam ją z głowy. Nie muszę już nic patrzeć na kamerach, oprócz resetu wentylacji. Nie, nie, ty kur... Nie, nie. Dlaczego Z? Dlaczego Z, ty chuju? Mamy większość rzeczy z głowy. Zamknij jej. Tampi. Się. Przestań. Don't fuck with me. Ósma A M. Jest. Jest źle. I will do it.
I will do it. Zdechnę teraz. Tak. Tak. Don't. Yes. Ah. Mm. Yeah. O mój Boże. Let's go. Pay attention. Tylko pay attention. O nie, intermission. Nie. That is one thing I could possibly go wrong. That I kill everyone. No freaking fucking way. Bears Attack trzy. Argh. Ja muszę się przyzwyczaić do Bears Attack trzy. Wiele się nie zmienia generalnie, poza inteligencją spaślaka, ale dobra. Eee, dobra, nowe, nowe kontrolki, uspokój się. Eee, mister Hacks got you fucking again, you stupid cunt. Duck system. Tak, ale weź nie siaruj czy coś. E. Fuck off. Can you stamp your fucking ass?
Yar, you win some, you lose some.
What?
Yar, ye play with fire and sometimes ye get burned.
Okay. My fault. You fucker. Mój run. Ale go nawet nie ma załączonego.
Yar, you win some, you lose some.
No co? No, a?
Yar, ye play with fire and sometimes ye get burned.
Czemu on jest nagle taki agresywny? On nigdy jak się go nie miało włączonego, to nie był taki agresyw. Bo włączyło, włączyła Didi właściwie.
Ja nie widzę różnicy w składzie. Ważne. Nie chce mi się absolutnie. See ya next time. Może do zobaczenia następnym razem w U C N. Ale dzisiaj przeszliśmy P J jeszcze tylko. Mam dość. <laughs> Po prostu. See ya next time, cześć.